LuxPaw w Morzywole koło Końskich to największy wybór ogrodzeń, konstrukcji stalowych i balustrad w regionie. Firma jest ich producentem. Znakomita jakość, a teraz nowe, niższe ceny. Przęsło już od trzystu siedemdziesięciu złotych za metr bieżący. Brama szerokości czterech metrów i wysokości półtora metra wypełniona panelem trzy D już od tysiąca czterystu złotych. LuxPaw mieści się przy trasie wojewódzkiej Końskie Gowarczów. Istnieje możliwość dowozu oraz montażu zamówionych elementów. Przyjedź i zobacz. Morzywół trzydzieści sześć A, telefon siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden. Gmina Ruda Maleniecka pozyskała ostatnio trzy miliony złotych na rozpoczęcie budowy kanalizacji sanitarnej w miejscowości Koliszowy. W sumie w trzech różnych programach samorząd maleniecki pozyskał na tę inwestycję około osiem i pół miliona złotych.
No w tym tygodniu została podpisana umowa z Urzędem Marszałkowskim na finansowanie budowy kolejnego odcinka sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Koliszowy. W najbliższym czasie będzie ogłoszony przetarg, tak abyśmy mogli realizować tą inwestycję w najbliższym czasie. Wspomnę, że na również tą miejscowość pozyskaliśmy środki z, z programu rządowego Polski Ład i cała miejscowość zostanie skanalizowana.
W sumie skanalizowanie miejscowości Koliszowy będzie kosztować około dziewięć milionów złotych, a ponad osiem i pół miliona będzie pochodzić z trzech różnych programów ze środków zewnętrznych. Po przetargach okaże się, ile do tych dofinansowań gmina musi dopłacić ze środków własnych.